Ja nazywam się Kania Emil, mieszkam w Bartnym i jestem instruktorem na warsztatach kamieniarskich, a ja zajmuję się kamieniarstwem w taki sposób hobbystyczny. Zrodził się taki pomysł, żeby zrobić właśnie takie warsztaty, o ile znajdą się osoby zainteresowane takim tematem jak rzeźba w kamieniu. Ja mogę się podzielić swoją wiedzą, którą zdobyłem jeszcze u ostatniego bartniańskiego kamieniarza, który nazywał się Jan Chwalik. I cóż, na tych spotkaniach uczymy się, jakich narzędzi się używa, czyli dłuta, młotka, jakie tu narzędzia są, pałki drewniane i tam u koleżanki widać. Tematyka prac, jak tutaj jest dowolna i w zasadzie każdy uczestnik robi jakiś własny projekt według własnego pomysłu, ja niczego nie narzucam. No ale to Bartne, że tak powiem, jest mi bliskie i dlatego ja o nim zawsze wspominam, bo to jest, że tak powiem, źródło mojej inspiracji. Jak sprowadziłem się do Bartnego, zainteresowałem się tym w ogóle, jak ludzie obrabiali ten kamień, za pomocą jakich narzędzi. I też były właśnie takie warsztaty jak tutaj. I ja jako no już dorosły człowiek na takie warsztaty poszedłem. No i nauczyłem się obrabiać. Później oczywiście doskonaliłem te umiejętności sam. Podstawowymi takimi narzędziami do obróbki kamienia jest szpic, majzel, też w różnych, że tak powiem, szerokościach. Majzle służą do zacinania, do robienia takich gładkich powierzchni, bardziej tak jak tam u koleżanki widać. A szpic robi taką fakturę, mniej więcej obróbka to taka szpicem nazywa się szpicowanie. Do wygładzania służy taki młotek. To się nazywa groszkownik. I faktura, która powstaje, to się nazywa groszek. Winkiel. Tu akurat przy takich rzeźbach plastycznych nie jest nam potrzebny, ale gdybyśmy robili coś Takie o kształtach geometrycznych, to żeby złapać kąty, narożniki, to jak najbardziej ten kątownik jest nam niezbędny. No i młotek do pobijania. Ja tutaj może pokażę tak. I ta czynność to się nazywa szpicowanie. Wbrew pozorom przy kamieniarstwie nie jest potrzebna siła, tylko cierpliwość. Czyli można powiedzieć siła, ale woli twórcy, który ileś tam musi godzin spędzić i poświęcić na to, żeby to dzieło powstało. Powiedział podstawowe narzędzie, którym się
W takiej rzeźbie.
dzieje bez siły. To nie jest taka siła, że trzeba wziąć młotek 10-futowy i stukać po tym narzędziu.
To są moje pierwsze warsztaty kamieniarskie. Już miałam do czynienia z drewnem, ale chciałam poczuć kamień. Bardzo fajnie, że powstał taki projekt ministerialny tutaj i że ginące zawody no, mogą w jakimś stopniu być kontynuowane. Nie można powiedzieć, że to jest kontynuacja, ale jakiś zalążek naszej tradycji tutaj regionalnej jest kontynuowany w taki czy inny sposób i to jest fajne. Powstanie klucz Ankh, oczywiście z tej strony, jest widoczny. I tak jak wcześniej tutaj nasz mistrz tradycji Emil Kania powiedział, nie narzucił nam tematu i tematy są dowolne. Ja akurat jestem zachwycona i fascynuję się od zawsze mitologią egipską, więc wybrałam tutaj taki motyw egipski. Klucz Ankh.
Ja chcę wyrzeźbić mojego pupila, barana. Więc zobaczymy. To jest mój pierwszy raz z rzeźbą w kamieniu, więc nie mam w tym doświadczenia. Rzeźbiłam w drewnie i gdzieś tam jakieś pojęcie o tym mam, ale nie o kamieniu, więc tutaj już takie różne To jest na pewno cięższy materiał. Już widzę, że już wychodzą takie mi różne tutaj problemy, jak na przykład o coś się odłupie i tak dalej, więc to na pewno ta głowa nie będzie tak wyglądać, jak wygląda. Mam nadzieję, że pod koniec będę mogła powiedzieć, że zrozumiałam materiał i narzędzia.
Za jakiś czas tutaj to już panowie zobaczycie dużo, dużo więcej, że z tych kamieni wyjdzie przynajmniej część tych zamierzonych kształtów, o których twórcy myślą.
Mhm. Zaczną się wyłaniać.
No jesteśmy na kolejnym spotkaniu w ramach projektu Mistrz Tradycji. No jak widać na tych tutaj pracach jest postęp. Dziewczyny już trochę okiełznały kamień. Trochę już na niektórych pracach widać zarys tych planowanych projektów do realizacji. Ale tak jak mówię, my się spotykamy tutaj po to, żeby przede wszystkim poznać i materiał, i metody jego obróbki.
Na razie wiadomo, jak działa. No, działa tak.
Czy w twoim głosie wyczułem?
Tak, ten słynny.
Dzisiaj kolejny dzień zmagań z tematami, z pracami, z materiałem. Na pewno widać już znaczące postępy w pracach każdego z uczestników. Myślę, że już każdy z twórców poznał techniki pracy z kamieniem, możliwości obróbki narzędziami, problemy przy tej obróbce, bo takie tematy wychodzą w praktyce, ich się trzeba nauczyć samemu. Ja mogę pewne rzeczy pokazać, na pewne rzeczy zwrócić uwagę, ale już konkretnej pracy każdy musi uczyć się sam, co zresztą ja też musiałem taką drogę przejść. Tego się nie da inaczej zrobić. To trzeba przerobić, przepracować godzinami, żeby dojść do pewnych nawyków, do pewnych ruchów. No i trzeba mieć, że tak powiem, przyjemność, znaleźć tą przyjemność pracy przy kamieniu. Ja tu już tak jak paręnaście spotkań jest za nami, widzę, że uczestnicy już tą przyjemność tej pracy znaleźli i myślę, że po zakończeniu tych warsztatów ta przygoda na pewno się nie skończy, a jest to dopiero początek wyzwań, które stoją przed wszystkimi, którzy tutaj się spotykają.
To jeszcze przykleisz kawałek, zrobisz jeszcze raz.
Dobrze, że nam pan makijażów nie robi.
Etap.
I myślę, że takich było najwięcej. Sobie tu podbieraj trochę.
Byłaś, Agnieszka, na Innowicy?
Tak, tak etapowo, tak.
Tak, nie? Czy w drugą stronę?
Albo nawet tak, wiesz, tak ręka robię z tej strony.
Ja właśnie się wybierałam i
Mhm. A tu mi nie odpadnie wtedy?
Nie, bo to tylko trzeba, wiesz, tak po
miałam od
Bo to jest
trochę.
razu firmową imprezę i takie
wycięte tylko tutaj, nie?
No to trzeba tak tylko po trochę.
sobotę.
Tak delikatnie. Delikatnie, tylko delikatnie, żeby nie przeszkadzać tej wagi. Myślę, że to już chyba jest nasze ostatnie spotkanie z kamerą, nie z uczestnikami. No, zbliżamy się już tak pomału, krok za krokiem ku końcowi. Myślę, że teraz to już jest najtrudniejszy etap tych naszych warsztatów, kiedy trzeba wykazać się naprawdę takimi umiejętnościami precyzyjnymi i takimi umiejętnościami warsztatowymi, których no tutaj najmniejszy błąd może się niestety zemścić no, jakimś uszczerbkiem, jakąś taką rzeczą, którą by nie chciał popełnić żaden z uczestników, no ale no, to jest dalej nauka i to jest dalej, myślę, jakiś początek tej przygody. Mam nadzieję, że po tych warsztatach uczestnicy, którzy już będą mieli jakiś tam zasób wiedzy i umiejętności, może za rok, za dwa pokażemy pracę po jakimś czasie, czy udało nam się zrealizować to, czy ktoś dalej pociągnął ten temat, czy niestety nie starczyło sił albo chęci.
Że jest... Znaczy, no, boję się.
Emil, byłam w niedzielę u ciebie w wiosce. Paweł przywiózł mi, ale poszedł do po prostu Szymbark jest tak zajęty, że codziennie na
Ja dla mnie już czas jest przesunięty.
Już dzisiaj był, kiedy mieliśmy. Ja byłam, wiecie, że byłam niedawno u ciebie.
Cześć, cześć.
Zrobi ci herbatkę.
Dzisiaj się spotykamy na ostatnim spotkaniu, żeby nie powtarzać za bardzo, które kończy projekt Mistrz Tradycji poświęcony w tym wydaniu kamieniarstwu. Spotykamy się w gronie uczestniczek i prezentujemy prace, które powstały w ramach tego projektu. Ja myślę, że każdy z uczestników jest zadowolony z tego, że mogliśmy tutaj podzielić się wiedzą, zdobywać nowe umiejętności. No i dowodem tego są te dzieła, nie boję się tego stwierdzenia użyć, dzieła, które możemy tutaj podziwiać. Cieszę się bardzo, że znalazły się osoby chętne do poświęcenia czasu do zgłębienia nauki i tajników kamieniarstwa, nie tylko takiego użytkowego, ale bardziej w takim ujęciu artystycznym, jak również osobom z ministerstwa, które znalazły fundusze na to, żeby można było tą działalność i tą wiedzę kultywować dla przyszłych pokoleń.
Moją uwagę przykuł portal i bardzo zniszczony już element, mieszczący się właśnie w portalu, stojącym po sąsiedzku kasztelu renesansowym, i postanowiłam właśnie odtworzyć zniszczony element.
Moja rzeźba to ma tytuł Jaty. Jest to bardzo osobista rzeźba dotycząca mojego życia rodzinnego.
Tak jak widać, zainspirowałam się mocno tutaj sztuką i obrazem Krzyk Muncha. No nie jest to taka tradycyjna forma, niemniej bardzo mi się podobała ta praca z takim materiałem. I też chciałam podziękować za możliwość uczestniczenia w takich warsztatach, Emilowi za cierpliwość i prowadzenie i uczestniczkom za miłe towarzystwo.
Wybrałam prostą formę, ponieważ pierwszy raz pracuję z kamieniem. Miałam już doświadczenie z drewnem, które jest, no wiadomo, łatwiejszym materiałem. No i fajnie, że takie projekty powstają. I te ginące zawody są jednak, jest taka jakby próba, żeby właśnie te ginące zawody tak całkiem nie odeszły w niepamięć. Może kiedyś ministerstwo coś takiego dla nas stworzy.
Jakoś gdzieś musimy z boku jakoś tak, żeby zrób służbowym w razie jak tym nie wyjdzie.
Jeszcze chwilę.
Projekt Mistrz Tradycji Emil Kania został zrealizowany przez Muzeum Dwory Karwacjanów i Gładyszów w Gorlicach. Został dofinansowany ze środków Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego w ramach programu Kultura Ludowa i Tradycyjna. Takim głównym celem projektu był bezpośredni przekaz dawnych umiejętności w dziedzinie rzemiosła, a konkretnie nauka kamieniarstwa. Osobą prowadzącą warsztaty był pan Emil Kania, mieszkaniec miejscowości Bartne, które niegdyś słynęło z wyrobów kamieniarskich. Pan Emil swoje umiejętności zdobył, ucząc się u ostatniego łemkowskiego kamieniarza, mistrza, pana Jana Chwalika.
Do projektu zaprosiliśmy mieszkańców okolic Gorlic i zgłosiło się 5 kobiet. Mogłoby się wydawać, że rzeźba w kamieniu jest to może bardziej zajęcie dla mężczyzn, ale niekoniecznie. Panie sobie świetnie poradziły, czego efektem są wykonane prace rzeźby i płaskorzeźby w kamieniu. Zajęcia warsztatowe odbywały się na terenie szymbarskiego skansenu, skansenu Wsi Pogórzańskiej imienia profesora Romana Reinfussa. Trwały od maja do listopada 2022 roku. Jako koordynator projektu, etnolog, cieszę się, że mogliśmy zrealizować ten projekt. Widzę, że jest potrzeba spotkań, rozmów, integracji mieszkańców okolicznych tutaj miejscowości i potrzeba przede wszystkim poznania dziedzictwa kulturowego regionu. No a o to przecież w tym projekcie chodzi. Tutaj uczestnicy pytają o więcej takich działań, więc kto wie, może spotkamy się w przyszłym roku.